Będzie taki wielkopostny odcinek Gnyszko Vloga. Od dłuższego już czasu czytam sobie małymi porcyjkami, głównie w niedzielę, wywiad rzekę redaktora Krzyżaka z biskupem Piotrem Jareckim. Tak, tym samym biskupem, który jest znany z zamiłowania do motoryzacji i nie tylko. Oczywiście mówię o tym bez cienia złośliwości, ponieważ miałem okazję wielokrotnie mieć osobisty kontakt z tym biskupem i uważam, że jest bardzo miłym człowiekiem i w zasadzie to zaimponował mi tym, że pomimo tak, no nie oszukujmy się, kompromitującej sytuacji, był w stanie sobie z tym poradzić, był w stanie się z tego otrząsnąć i ponownie w życiu publicznym się jakoś tam pojawiać. To świadczy o jego pokorze, ponieważ gdyby był człowiekiem pysznym, to szedłby w zaparte, jak niektórzy hierarchowie, szczególnie w ostatnim czasie, którzy mieli na swoim sumieniu grubsze rzeczy. Natomiast książka ta jest dla mnie bardzo ciekawym świadectwem paru rzeczy. I o tych rzeczach w tym odcinku chciałem Wam opowiedzieć. Zanim jednak opowiem o książce, to wracając z kościoła, chciałem o jednej rzeczy Wam opowiedzieć. No bo w sumie wracam z kościoła, to rzecz związana z tematyką książki. Otóż co niedzielę mam wielką przyjemność patrzeć na pewną parę małżeńską. To jest małżeństwo, absolutnie piękna żona i niewidomy pan. Nie wiem, czy jest niewidomy od urodzenia, czy stracił wzrok, natomiast bardzo, ale to bardzo piękna rzecz. Zawsze mam ich jakoś w swoich okolicach w trakcie kolejki do komunii. I kurczę, muszę wam powiedzieć, że niesamowite jest obserwować, jak ta pani prowadzi swojego męża. Jeśli jest niewidomy od urodzenia, to nawet nie wie, jak piękną żonę ma. I ona go prowadzi, on ją trzyma za rękę. Powiem wam, że jest to bardzo wzruszające. Zupełnie bez związku z tematem tego vloga i z książką, ale pomyślałem, że powiem wam o tym. Zaraz wracam do książki. Cześć ponownie, no więc to chodzi o tę książkę. O tę książkę Obudzić proroków, biskup Piotr Jarecki oraz Tomasz Krzyżak, dziennikarz Rzeczpospolitej. Książka dość ładnie wydana przez wydawnictwo WAM. Twarda oprawa, szyta, I już prawie kończę ją. Więc ta książka to jest, słuchajcie, dość fajny materiał. Dość fajny materiał i w sensie pozytywnym i negatywnym. Pozytywnym, ponieważ jest tam parę wątków dla mnie zaskakujących, o których nie myślałem, ale jest też to w negatywnym sensie, ponieważ pokazuje w ogóle, myślę, w jaki sposób myślą i dziennikarze, i hierarchowie. I to jest trochę, no może nie przykre, bo to jak wygląda w Polsce Kościół, no to chyba wszyscy widzą i pewnie mają pewien niedosyt względem tego, jak mógłby wyglądać. Natomiast z drugiej strony to jak gdyby pokazuje, dlaczego tak jest. Myśli, na które dziś chciałem zwrócić uwagę, są w zasadzie dwie. Biskup Jarecki przypomina mi znajomego księdza, który całe życie naukowo specjalizował się, słuchajcie, w teologii świeckich, w tym jak tu, prawda, budzić zaangażowanie świeckich, napisał na ten temat różne prace i tak dalej. Natomiast po tych kilkudziesięciu latach pracy nad tym przyszła w końcu próba, to znaczy przyszła w końcu sytuacja, w której stał się odpowiedzialny, zresztą sam to tak sprawił, sam to dzieło do życia powołał, stał się odpowiedzialny za to dzieło i no właśnie to dzieło się prawie że rozbiło o ziemię. I ostatnio miałem okazję rozmawiać z nim na ten temat i właśnie powiedział: kurczę, bo to jest moja niesamowita porażka. Ja całe życie chciałem jakoś tak świeckich angażować i tak budować taki kościół zaangażowany, ale okazało się, że ci świeccy wcale się nie chcą angażować. I ja nie umiałem ich zaangażować, nie? Mimo że przecież ja na ten temat napisałem mnóstwo rzeczy. Ja jestem w diecezji w zasadzie specjalistą w tym zakresie. To jest moja ogromna porażka. I trochę tak mi wygląda biskup Jarecki, który w kółko się powołuje na lata 80. i swoje studia za granicą. Odnoszę też wrażenie, że troszeczkę mitologizuje ten Zachód, I jest to jakaś taka jego kraina młodości i szczęśliwości, w której jest zakochany. Ale to w ogóle małe miki. To nie jest, uważam, żaden problem. Każdy ma prawo mieć taką krainę, w cudzysłowie, krainę młodości, dzieciństwa, w której się czuje najlepiej. Natomiast problem, moim zdaniem, dość poważny, leży zupełnie gdzie indziej i jest z tym związany. Problem jest mniej więcej taki. Książka nosi tytuł Obudzić proroków. I widać tam, że i Tomasz Krzyżak, i biskup Jarecki mają wielką tęsknotę za dużą zmianą. Znaczy, niech coś się zmieni, niech przebudzą się świeccy, niech, prawda, pojawi się jakiś lider, niech zmieni się świat polityki, który instrumentalnie traktuje Kościół i Ewangelię i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym momencie nawet dochodzą do meritum, prawie już dotykają tego problemu. Biskup Jarecki opowiada o tym, jak organizował tygodnie społeczne, jak to małe zainteresowanie z tym się wiązało, jak brakuje liderów świeckich, ich formacji. I w pewnym momencie pojawia się konkluzja, że jakoś trzeba przekonać decydentów, żeby decydenci chcieli to robić. I tak sobie myślę, kurczę, kto to jest decydentem? Decydentem jest biskup. Decydentem jest w zasadzie każdy z nas. Każdy z nas, słuchajcie, jest decydentem. Jeżeli ja mam poczucie, że za mało się mówi o czymś tam, to stawiam bloga, stawiam kanał na YouTube i zaczynam o tym mówić. Dzisiaj bycie nadawcą nie wymaga zgody żadnego decydenta. Dzisiaj bycie nadawcą nie wymaga konieczności uzyskania zgody od pana ministra na budowę uniwersytetu. Chcę uczyć ludzi czegoś, po prostu robię szkolenia. Biorę się za robotę, podejmuję decyzję o zmianie rzeczywistości i zaczynam ją zmieniać. Po pewnym czasie przyłączają się do mnie kolejni ludzie i robią to razem ze mną. Po pewnym czasie jest nas więcej i powiem Wam, że mam taką smutną refleksję z tej lektury. Poza tym, że jak mówię, lektura dała mi bardzo dużo satysfakcji, zresztą jeszcze nie skończyłem. To Unosi się nad tym taki duch, słuchajcie, naiwności i takiej bierności, bo obaj panowie sobie siedzą i ględzą o tym, że ktoś powinien się zaangażować i tylko, że to wszystko można spuentować zdaniem chodźmy, zróbcie. Znaczy Tomasz Krzyżak marzy, żeby episkopat dopuścił wiernych, biskup Jarecki też marzy, żeby episkopat dopuścił wiernych i żeby decydenci coś zrobili. Tylko że kurczę, ja nie znam żadnego kanału na YouTubie, który prowadzi biskup Jarecki. Poza tekstami Tomasza Krzyżaka i jego kontem na Facebooku, nie wiem, gdzie on wpływa na rzeczywistość. Panowie, chciałoby się powiedzieć, panowie, Pan Jezus nie powiedział, idźcie na cały świat i przekonajcie decydentów, żeby pozwolili wam głosić Ewangelię, tylko idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. A może okaże się, że kategorie, w których postrzegacie Kościół, są przestarzałe. A może się okaże, że to, jak patrzycie na rzeczywistość, nie ma w ogóle żadnego z nią związku. Może po prostu patrzycie anachronicznie. Może spojrzenie, które biskup Jarecki ma na rzeczywistość, to jest to spojrzenie, które się mu zapetryfikowało w latach 80., gdy studiował na rzymskich uczelniach i świat się zmienił. I może to właśnie czekanie na decydentów, czekanie na jakieś przebudzenie kogoś jest po prostu kompletnie bez sensu, ponieważ życie pobiegło zupełnie innym torem. I taką mam obawę, nie wiem, obawę, wydaje mi się, że dokładnie tak jest, że życie pobiegło zupełnie innym torem i podobnie jak epigoni Solidarności dzisiaj cały czas patrzą na rzeczywistość przez pryzmat jakichś dawno zapomnianych sporów. Tak samo ten wywiad rzeka, Obudzić proroków, wywiad Tomasza Krzyżaka z biskupem Piotrem Jareckim, to jest trochę takie właśnie siedzenie na styropianie i ciągłe rozważanie, kto miał rację w wojnie na górze, czy trzeba było stanąć po stronie Wałęsy, Kaczyńskiego, a co w tym kontekście Suchocka, Mazowiecki. To jest wszystko kompletnie od czapy. Jaki to ma związek z biznesem i czy ma związek z biznesem? Słuchajcie, każdy z nas może w tego typu pułapkę mentalną wpaść. Znaczy w pułapkę pod tytułem ciągłego porównywania się z jakimś konkurentem albo w pułapkę ciągłego narzekania na to, że konsumenci nie chcą mnie zrozumieć i tak dalej, i tak dalej.
Zamiast odzyskać kontakt z rzeczywistością, zamiast wziąć się z nią za bary i przestać czekać, aż się prorocy obudzą, tylko po prostu samemu stać się prorokiem i wziąć się za robotę. Taka jest, słuchajcie, moim zdaniem ostateczna konkluzja tej książki. Brakuje tu tego, co Jocko Willink nazywał extreme ownership, a co tłumacz polski przetłumaczył na ekstremalne przywództwo. Ani Tomasz Krzyżak, ani biskup Jarecki nie chcą wziąć odpowiedzialności za swoje diagnozy, nie chcą z tym nic zrobić, ponieważ wolą ponarzekać. Tyle. I gorąco pozdrawiam obu panów, bo dziękuję im za tę książkę. Miło mi umiliła kilka niedziel, więc panowie, jestem waszym dłużnikiem. Wszystkiego dobrego. A z wami do zobaczenia przy kolejnym Gnyszko Vlogu. Cześć i czołem. Dajcie kciuka w górę. Niech ta treść rozejdzie się po YouTubie szerzej. Cześć.